Z jednej strony niedobór wody i susza, z drugiej gwałtowne opady deszczu i ryzyko powodziowe. W regionie wodnym Warty, podobnie jak w innych częściach kraju, występują problemy hydrologiczne. Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie we współpracy z ekspertami podjęło pracę nad projektem Stop Powodzi. Obecnie trwają konsultacje społeczne dotyczące planów zarządzania ryzykiem powodziowym, które po 6 latach zostaną zaktualizowane.
Jest to kluczowy element opracowania dokumentu. Trwają one przez 6 miesięcy, tak aby społeczeństwo, interesariusze mogli zapoznać się z tymi dokumentami i zgłosić swoje uwagi i spostrzeżenia, tak aby te dokumenty były akceptowalne społecznie, aby wypracować najlepsze rozwiązania w zakresie zarządzania ryzykiem powodziowym.
Plany zarządzania ryzykiem powodziowym są podstawowym i kluczowym dokumentem planistycznym. W skali kraju na lata 2022-2027 zaplanowano ponad 1100 działań w tym obszarze.
Plany zarządzania ryzykiem powodziowym zostały opracowane dla 6 obszarów dorzeczy: Wisły, Odry, Pregoły, Dunaju, Niemna i Łaby. I taką bazą informacji dotyczącego zagrożenia w każdym z tych obszarów były oczywiście mapy zagrożenia i mapy powodziowego i wynikających z nich zasięgi zagrożenia powodziowego oraz zakres ryzyka powodziowego.
Aktualizacja planów ma służyć zminimalizowaniu strat w przypadku wystąpienia zagrożenia powodziowego.
Zmiany klimatu nie ułatwiają nam tej sytuacji, ponieważ notujemy coraz groźniejsze opady, coraz częściej powodzie, które nas nawiedzają, mają charakter tak nagły i niespodziewany, że jesteśmy zdumieni, że skala nigdy nie kończy się, jeśli chodzi o wielkość powodzi, które występują w Polsce.
Wody Polskie prowadzą szereg działań mających na celu poprawę stanu gospodarki wodnej w regionie. Obejmują one budowę zbiorników, remonty wałów przeciwpowodziowych czy zalesianie terenów.
Zdarza się co kilkanaście lat, że występuje wezbranie. Ono czasami rzeczywiście osiąga katastrofalne rozmiary, tak jak w 2010-2011 roku. I te lata pokazują, że te działania, które w tej chwili podejmujemy, aktualizacja planu zarządzania ryzykiem powodziowym jest niezbędna, jest potrzebna po to, żeby chronić życie ludzkie, żeby chronić infrastrukturę techniczną, czy grunty rolne, czy zabudowania, które są zlokalizowane nierzadko w bardzo bliskiej odległości dolin rzecznych.
Konsultacje dotyczące planów zarządzania ryzykiem powodziowym potrwają do czerwca. Naniesione zmiany zaczną obowiązywać od 2022 roku i będą ważne przez kolejne 6 lat.